Witamy wszystkich na drugim odcinku Podróże z Wojtkiem. Jest niedziela. Kilka słów, Wojtku?
O właśnie, bardzo dziękuję, że mogłem coś powiedzieć, ale ogółem chcę wam to powiedzieć. Chciałem po prostu widzów przeprosić za to, że taka walka była, ale ogółem bardzo dobrze. 40 tysięcy ludzi oglądało nas i po prostu ja z tego jestem zadowolony. Ja mam w jakiś sposób zarobiłem wcześniej te pieniądze, niech ten po prostu Andrzej, po prostu on przyjechał, on biedniejszy, wziął.
Adaś, Adaś.
Przepraszam, Adaś. <laughs> I niech on będzie, niech po prostu ma rozum, on po prostu będzie wiedział, jak wykorzystać te pieniądze, że tak ciężko pracował. I ogółem chcę, mogę, o, tu jest pięknie, ja przejdę się sobie. Tutaj pokażę wam, jakie tereny tutaj są. O, kurde, ile. Bardzo lubię chodzić. Też nieraz sobie sam wychodzę. Ale ogółem, co wam powiem, co powiem. Nie trzeba się martwić. Po to jest sport, że ogółem jedna osoba wygrywa, a druga przegrywa. I z tego powodu trzeba się podzielić. Taki los był.
I cieszyć się z wygranej przeciwnika, tak?
O, właśnie. No właśnie. To chociaż kupił wczoraj.
Bo tutaj nie było żadnej złej krwi ani nic, więc
Nie. O, bardzo. Tak samo po walce siedzieliśmy tam przy stołach, sobie popijaliśmy, rozmawialiśmy, piliśmy papierosy, sobie paliliśmy, całe te, nie było kłótni i po prostu tak to powinno być, a nie na samym początku awantury, o jazda, jazda. <laughs> No właśnie, chcę wam to powiedzieć i sobie na spacerek trzeba ruszać się. Ale ogółem to, że po prostu, że przegrałem, ja się z tym pogodziłem. O, tutaj pokażę. Historia. To historia. A tu jest po prostu historia. To jest historia. Idziemy do historii. Wszyscy, którzy po prostu w jakiś sposób... O, kaczuchy tam pływają. Ja zaraz podbiegnę, zaraz złapię. <laughs> Nie, żartowałem. No, widzicie. Ładny ogółem teren, całe te wszystko. O, tam może się podejdziemy jeszcze.
kłusowników trzeba poszukać.
Słucham?
Kłusowników trzeba poszukać.
O, właśnie. Ciekawe, co tu będą. O, ale tutaj jest woda, żeby siatkami nie łapali.
A dzisiaj niedziela, to myślą, że ludzie śpią.
O, właśnie. O.
Odpoczywają w domu, że nie będzie kontroli, a tu Wojtek przy niedzieli przed obiadem.
<laughs> O, właśnie.
Spacerek przed obiadem. Dzisiaj zupę mleczną zjadłem.
To rano.
Rano. Dużo nie mogę jeść, bo Krzysiek, nie Krzysiek, tylko wiadomo kto, tymi czekoladami mnie nakarmił.
Prezes.
Prezes czekoladami i czekolady i batoniki. A ja nie chcę taki być gruby jak, no wiadomo kto. <laughs> No to sami widzicie.
Wojtku, co to jest za miejsce?
Słucham?
Co to jest za miejsce ten kwadrat?
A, tutaj treningi były. O, twój brat też trenował.
No.
No, ja tutaj stałem.
Ty sparring robiłeś z trenerem.
O, nawet...
Na swoim kanale, co wrzuciłeś, Major Suchodolski.
Tak. O jaka duża oglądalność, widziałeś?
No.
50 tysięcy chyba. A tamten też, to wcześniej, to też dużo oglądalność. Takie właśnie filmy trzeba nagrywać. Bo już ten w domu to kurwa stary ludzie siedzą.
Oj, Wojtku, czy tam nie jest kusownik? Po twojej prawej? Nie szykuje się?
Mhm.
Nie szykuje się? Chodź tam, podejdziemy do niego, zobaczymy, co on tam w tej siatce ma.
No właśnie.
Bo jak on tu ryby se dzisiaj myśli, że on se uwędzi ryby na niedzielę.
No, nie, już ucieka. <laughs> Chyba mnie zobaczył, już ucieka.
O.
No.
No.
No. Chyba zobaczył.
O, potencjalny kusownik, potencjalny kusownik.
Szybko zwijał wędkę taką, spinning. Na pewno, bo chciał rzucać.
Na szarpaka z kotwicą.
Na szarpaka, tak. Na szarpaka całe te. Na pewno odkręcił, odsunął całe te, rzucił. Całe te, o, zobaczył. O kurde, niebezpiecznie. Nie, nie będę tutaj. <laughs> Idę szukać innego miejsca. <laughs>
Może pójdzie tam koło wodospadu, gdzie nagrywałeś pierwsze nagranie, pierwszy odcinek.
A przyjdziemy się tam?
Zobaczymy, no zobaczymy, gdzie idzie ten kusownik. Bo potencjalny oczywiście.
A, to tam jest. <laughs> A, tereny ja znam już tutaj.
Tam jest las, to wiesz.
A, właśnie. No to sami widzicie. Takie właśnie materiały. Trzeba takie nagrywać, nie w domu. A jak nie, to namiot kupię, w namiocie będę nagrywał. <laughs>
Na plaży gdzieś.
Na plaży. O, no i właśnie. Widzicie sami. Jest normalnie. A sami widzieliście, kusili mnie. Zostań. Zostań. Kurde, alkoholu nakupowali. Wszystkiego piwa pełno, całe te, ale ja ogółem otworzyłem piwko. Wypiłem sobie piwko. Dwa kieliszki. Na samym początku nie piłem. Chyba dwa czy trzy kolejki oni sami wypili. To ja mówię, to dobra, możesz polać. Jeden kieliszek wypiłem, drugi kieliszek. Już się wybieraliśmy, a oni trzymali. Major, zostań z nami, ty nasz brat. <laughs> A tak kłótnie były zawsze. <laughs> Ale to
Musieliście to w ringu sobie to wyjaśnić i to już teraz...
No właśnie. A sam, Adaś sam powiedział, o, mi uderzył, a mówię, ja ją przylutowałem prawo, to też odczuł.
No tak mu się odbiła głowa od pleców.
Tylko to po prostu mogłem trochę lepiej trafić. Ale dobrze, nie żałuję. Nic się nikomu nie stało.
Pamiętaj Wojtku, że jak będziesz chciał, to jeszcze jak pewnie pogadasz z prezesem.
Tak powinno być.
On pogada z trenerem i pewnie wiesz, jak będziesz miał ochotę, to wiesz, mogą cię przygotować do jakiegoś pojedynku. Nie
Ja muszę pomyśleć nad tym.
z Adasiem, tylko z kimś innym. I jak już będziesz miał bilans 1-1, to wtedy możesz ubiegać się znowu o walkę o pas, tak?
No właśnie. Bo to
Oj, tam są jacyś kłusownicy. Zobacz, Wojtku, tam są kłusownicy. Chyba.
No.
Chodź, idziemy tam.
Nie
Idziemy, ten namiot, no mają namiot, ej.
wojskowy.
Wojskowy, no. Żeby to się nie okazało, że to są, wiesz, jakieś te.
O, a są.
Jakieś ruskie rangersy.
A patrz. A zobacz.
Co?
Łowił. <laughs>
Łowią, no. Idziemy zobaczyć, no.
O, gorąco jest. A jak gorąco, to nie chcę za bardzo ryba brać.
Myślisz?
Kurde jest.
No tu mają chłopaki sprzęt, widzicie?
No.
Wojtek, oni chyba legalnie łowią, co?
Tak gorąco.
Jak myślisz?
Tak.
Bo jak oni mają taki sprzęt, to nielegalnie dzwonią.
Tak. O, siema.
Właśnie wiesz, i trzeba ten, wiesz? Tutaj są fani.
A ja mogę podejść?
Czekaj, Wojtku. To są fani od Wojtka.
Tak.
I Wojtek miał ich, prawie miał ich, Polacy miał ich Wojtek prawie tutaj skontrolować, co oni tutaj załowią za ryby.
Polacy. I poznali mnie. Ale to pewne rzeczy.
Dobrze, no to w takim razie idź do fanów.
O właśnie, idę się przywitać.
I tak skończymy ten film.
O właśnie. Można się przywitać z wami?
Dobry.
Dobry.
Jak po walce?
No to się uszkodzone oko.
No tyle to tam nic, witam.
Tak właśnie. Dobrze było.
Siema.
Siemanko.
Cześć major.
Siema. A dzień dobry.
No taki kawał drogi przyjechać na Niemcy?
A co? Nie chcesz?
A kurwa, no stać no. Turystycznie.
Tak.
Kiedy znowu walka?
Jeszcze muszę wszystko przemyśleć.
No trzeba trening robić, a nie setę walić, nie?
A nie kurwa, co innego robić.
No. Kurwa, grubo, grubo.
O, a poznałeś.
Ale jaja, nie? Świat malutki, nie? No jak mogę nie poznać, kurwa, magiczny kapelusz, nie?
Ale... <laughs>
<laughs> Ładnie.
A to wy jesteście z jednego tego, czy?
Nie no, gdzie?
Aha.
Internety, internety.
A.
No, tak, właśnie tak samo jak tutaj z zakładu po treningach, jak z pracy wracali, to te...
Z Tunisu chłopaki, no.
No i to jak zobaczyli, kurwa major, kurwa, podeszli całe te, przywitali się.
No widzisz, kurwa. Teraz to już kariera normalnie, gwiazda. <laughs> I no patrzeć będzie gwiazda TVN-u. Ładnie.
Nie, to jest gwiazda z Speluna MMA.
<laughs> Co ty nic, od rana siedzimy.
Co, bierze coś? Bo gorąco jest.
Zero. Ma lać za 2 godziny, ma zacząć lać, może coś się.
Major właśnie przyszedł, przeprowadzał właśnie kontrolę tutaj, czy mają chłopaki kartę, ale jak zobaczył, że mają namiot i wszystko, to mówi, kurde, to chyba legalnie łowią.
<laughs> Ja słyszałem taki film nagrywam.
Musi być wszystko na legalu. No Niemcy, no co zrobisz, kurwa.
No właśnie, o, a tu wiesz, a ja słyszałem, jakie kurwa tutaj kary kurwa walą ostre.
Są kary straszne.
Po 5000, nie?
No.
Kurwa przyjebane.
No musisz mieć papiery, bez papierów to tu lipa. Przyjdzie jakiś społeczniak Niemiec i no i mandaty będą, nie?
No.
No ale my no złapiemy i wypuszczamy.
Tak?
Zdjęcie ładne i do wody.
Ale major spotkanie, co?
No.
No co nam z taką rybą wielką?
No właśnie.
Coś tego nie zjesz nawet, nie?
No.
A to do odcinka nagrywasz, czy?
Ale jaja ty normalnie, ja nie wierzę, nie? <laughs> Kurwa.
A wiesz o tym, że bierzesz udział w odcinku, nie?
Co, poważnie?
A ile, ja ci powiem,
Poważnie ci mówię.
Kurwa!
ile osób mnie widziało, ile
Najpierw się powinieneś pamiętać zapytać.
Ale ja wiem, bo ja
to lat.
Ale to on go zawołał, wiesz, to nie był mój problem.
tam patrzę, oglądam pana Kononowicza, kurwa, wszystko.
Nie no, to ja... To powiedział się major.
Do szpitalu chyba jest.
Co, a tu co się stało?
Nie zawołał go tu, no nie?
On ma cukrzycę.
Nie, bo ja się zapytał, czy może podejść się przywitać, a on powiedział tak, tak, nie?
Ja wybieram się w tym miesiącu, to tam zajadę. Jedziemy tam pewne sprawy załatwić, to ja tam zajadę zobaczyć go.
Nową serię to jest, to się nazywa Podróże z Majorem.
Ale ja się boję, ja ci powiem, ja się boję, jak tam kurwa pozjeżdżają się całe te, my pojedziemy, że
Że pokazuje, wiesz, tutaj miasto, tereny, wiesz.
Będziesz tu siedział w Niemczech, czy będzie po Niemczech jeździł, czy jak?
kurwa nie będą chcieli mnie wypuścić.
No tak będzie, no trzeba, kurwa,
To wiesz o tym.
To już, wiesz, trzeba pogadać z jego wizjonerem, jakim jest, wiesz, kamerzysta.
trzeba zaimprezować. Ale jaja, nie? Ty kurwa, kto by to powiedział, takie rzeczy, nie? No dobrze, no.
Kurwa.
I co?
A ja wczoraj jeszcze oglądał z Peluno, kurwa.
Będą walki jeszcze, czy nie?
Wczoraj czy przedwczoraj było?
No to i będzie.
Jeszcze coś będzie?
Pomyślimy. Pomyślimy trzeba.
Znaczy ta organizacja na pewno nie skończy na jednej gali, nie?
No to proste, no trzeba coś tam rozwinąć to. No, Major, ty musisz trening jakiś zrobić, nie?
Major jest na treningach lepszy jak w walce.
<laughs> No właśnie.
Poważnie, poważnie, no.
Ja tu trenuję gdzieś w klubie, czy wy go gdzieś tam?
Ja nie będę mówił, bo tutaj się nagrywa.
A, dobrze, dobrze, major,
<laughs>
<laughs>
ukrywaj, tak.
Wszystko tajemnice muszą być.
Jak on powie, gdzie on trenuje, to wiesz, co się z tą szkółką stanie?
<laughs> No.
Całe Bielsko tam się zleci. <laughs>
Dobrze, dobrze, no trzeba coś podjechać.
No właśnie.
Oglądałem walkę, ile to? 2 dni temu bodajże chyba patrzałem.
No. Wczoraj, przedwczoraj.